Wyobraź sobie, że wchodzisz do zatłoczonego pomieszczenia, gdzie każdy nosi maskę. Niektóre maski pokazują uśmiechy, inne poważne wyrazy twarzy, jednak żadna nie ujawnia prawdziwej twarzy osoby. Teraz wyobraź sobie, że wchodzisz w tę przestrzeń bez żadnego własnego przebrania, bez oszustwa, bez udawania, nawet bez skłonności do wpływania na otaczających cię ludzi. Jak długo myślisz, żebyś przetrwał? Jak szybko ludzie uznaliby cię za naiwnego, głupiego, a nawet słabego? To tragiczny los księcia Miszkina, protagonisty Idioty Fiodora Dostojewskiego. Jest to człowiek o nieskalanym sercu, niezachwianej uczciwości i bezgranicznym współczuciu. Jednak zamiast być podziwianym za te cnoty, jest wyśmiewany, manipulowany i ostatecznie złamany przez społeczeństwo, które nie potrafi pojąć natury jego dobroci. Ale to nie jest tylko historia z XIX-wiecznej Rosji. Odzwierciedla ona bolesną prawdę o ludzkiej naturze, która pozostaje równie aktualna dzisiaj. Dlaczego dobrzy ludzie tak często znajdują się w niekorzystnej sytuacji? Dlaczego szczerość spotyka się z kpiną zamiast z szacunkiem? A co najważniejsze, jeśli bycie dobrym przynosi cierpienie, czy nadal jest tego warte? Pod koniec tej dyskusji zobaczysz dobroć, moralność i ukryte niebezpieczeństwa bycia zbyt dobrym w świecie, który nagradza przebiegłość w zupełnie nowym świetle. Ostatnie objawienie, które zbadamy, jest najbardziej zadziwiające ze wszystkich. Nie tylko zmieni twoje postrzeganie świata, ale także to, jak widzisz samego siebie. Aby zrozumieć, dlaczego dobroć jest tak często mylona z głupotą, musimy najpierw zrozumieć, co naprawdę ceni społeczeństwo. Lubimy wierzyć, że podziwiamy uczciwość, życzliwość i prawość. Ale czy tak jest? Czy może tylko tolerujemy te cechy, dopóki nie kolidują z naszymi własnymi interesami? Jeśli spojrzymy wstecz przez historię, ci, którzy dochodzą do władzy, rzadko są osobami o nieskazitelnej cnocie. Zamiast tego są to ci, którzy opanowali złożoność ludzkich interakcji, którzy rozumieją, kiedy być bezwzględnymi, a kiedy być czarującymi, którzy umiejętnie ukrywają swoje prawdziwe motywy za starannie skonstruowanym wizerunkiem. Niccolo Machiavelli w Księciu twierdził, że władca musi być gotowy działać niemoralnie, gdy to konieczne, ponieważ świat nie nagradza dobroci, nagradza rezultaty. To właśnie sprawia, że historia Miszkina jest tak głęboko tragiczna. On albo nie pojmuje, albo wprost odmawia akceptacji niepisanych zasad rządzących otaczającym go światem. Brakuje mu skłonności do manipulowania lub oszukiwania, ani nie pragnie tego. I z tego powodu jest postrzegany jako idiota. Nie z powodu braku inteligencji, ale ponieważ jego dobroć czyni go bezbronnym w społeczeństwie napędzanym konkurencją i własnym interesem. Zastanów się.
Jak to wygląda w rzeczywistym życiu? Jak często jesteśmy świadkami? Jak prawdziwie życzliwi, uczciwi ludzie są wykorzystywani? Ile historii słyszeliśmy o dobroserdecznych osobach zdradzonych przez tych, którym ufali? Ile razy osobiście czuliśmy się głupio, wierząc w to, co najlepsze w innych, tylko po to, by spotkać się z rozczarowaniem. Nie oznacza to, że świat jest całkowicie skorumpowany, ale nie da się zaprzeczyć, że pewien poziom przebiegłości jest często konieczny do przetrwania. Nawet ci, którzy uważają się za dobrych, czasami łapią się na kompromisach wobec swoich wartości tylko po to, by się chronić. A jednak, mimo wszystko, wciąż tęsknimy za postaciami takimi jak Miszkin, ludźmi, którzy ucieleśniają niezachwianą, nieskażoną dobroć. Ale tutaj sprawy przybierają jeszcze bardziej intrygujący obrót. Dostojewski nie przedstawia po prostu Miszkina jako męczennika, który cierpi biernie. Jego postać nie jest jedynie kimś, kto znosi trudności. Zamiast tego dobroć Miszkina służy jako niepokojąca siła. Działa jak lustro, zmuszając otaczających go ludzi do konfrontacji z aspektami samych siebie, które woleliby zignorować. To właśnie sprawia, że ludzie czują się tak nieswojo w jego obecności. On nie osądza ich otwarcie, jednak samo jego istnienie ujawnia ich hipokryzję. Jego szczerość zwraca uwagę na ich nieuczciwość. Jego dobroć sprawia, że ich egoizm staje się jeszcze bardziej widoczny. I z tego powodu zamiast go przyjąć, społeczeństwo go odrzuca. Prowadzi nas to do kluczowego pytania. Czy Miszkin jest naprawdę głupcem? Czy to świat zbłądził? W miarę jak będziemy iść dalej, będziemy głębiej badać ten paradoks i odkryjemy, co to naprawdę znaczy być dobrym w świecie, który zdaje się nie cenić dobroci. I w końcu odkryjemy ostateczną prawdę o dobroci. Taką, która może na zawsze zmienić twoje spojrzenie na ludzką naturę. To, co sprawia, że historia Miszkina jest tak głęboko tragiczna, to nie tylko cierpienie, którego doświadcza, ale sposób, w jaki jest postrzegany przez otaczających go ludzi. On nie uważa się za głupca. Wierzy w miłość, w uczciwość, w fundamentalną dobroć ludzkiej natury. Jednak im bardziej stara się wnieść światło w życie innych, tym bardziej jest traktowany jako outsider, ktoś, kto po prostu nie pasuje do ich świata. Ale dlaczego? Dlaczego prawdziwa dobroć często wywołuje dyskomfort? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy przeanalizować sposób, w jaki ludzie wchodzą ze sobą w interakcje. Czy to w relacjach osobistych, czy w społeczeństwie jako całości, ludzkie interakcje funkcjonują na podstawie niewypowiedzianej dynamiki władzy. Nawet w zwykłych rozmowach pod powierzchnią zachodzi subtelna negocjacja. Ludzie starannie dobierają słowa, działają strategicznie i dostosowują swoje zachowanie w oparciu o to, co przewidują otrzymać w zamian. Jest to świat kształtowany przez ciche manipulacje, gdzie nawet akty dobroci często wiążą się z oczekiwaniem wzajemności.
Jednak Miszkin nie uczestniczy w tej grze. Daje, nie oczekując niczego w zamian. Mówi z absolutną szczerością, nie kalkulując, jak jego słowa zostaną odebrane. Przebacza bezwarunkowo, bez urazy, nawet gdy inni wielokrotnie go zdradzają. W świecie, gdzie większość ludzi nosi maski, on pozostaje całkowicie bezbronny. I to właśnie dlatego inni uważają go za tak trudnego do zaufania. Psycholodzy od dawna badają koncepcję dysonansu poznawczego, wewnętrznego konfliktu, który powstaje, gdy ludzie stają w obliczu informacji lub zachowania, które przeczy ich własnym przekonaniom na temat samych siebie. Kiedy Miszkin wchodzi w interakcję z innymi, zmusza ich do stawienia czoła własnym moralnym sprzecznościom. Mogą twierdzić, że cenią dobroć, ale gdy stają w obliczu czystej, bezwarunkowej dobroci, czują się obnażeni. Przypomina im to, jak daleko odeszli od własnych ideałów. Zamiast zaakceptować tę niewygodną realizację, odrzucają tego, kto ją uwidacznia. Pomyśl o tym, jak często reagujemy na wyjątkowo cnotliwe osoby. Kiedy słyszymy o bezinteresownych jednostkach, które poświęcają swoje życie na pomaganie innym, podziwiamy je, ale czasami odczuwamy też dziwny dyskomfort. Racjonalizujemy, że są one inne od nas, że ich poziom bezinteresowności jest nierealistyczny, nawet niepraktyczny. Niektórzy nawet próbują znaleźć w nich wady, szukając dowodów na to, że nie są tak czyste, jak się wydają. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ uznanie ich dobroci oznaczałoby kwestionowanie naszych własnych wyborów, naszych własnych kompromisów i moralnych uzasadnień, które tworzymy dla naszych działań. Dokładnie to dzieje się z Miszkinem. Staje się symbolem czegoś nieosiągalnego, ideału, który ludzie szanują w teorii, ale odrzucają w rzeczywistości. Sama jego obecność zakłóca ustalony porządek społeczny. Nie przez siłę, ale po prostu przez istnienie. Poprzez Miszkina Dostojewski przedstawia głęboką obserwację dotyczącą ludzkiej natury. Nie pragniemy naprawdę doskonałej dobroci w naszym życiu. Możemy wierzyć, że tęsknimy za czystą dobrocią, ale kiedy stajemy w jej obliczu, często uznajemy ją za przytłaczającą, nawet duszącą. Dobroć, która jest nieskalkulowana, bezgraniczna i wolna od zwykłych ludzkich wad, jest czymś, co większość ludzi ma trudność zrozumieć. I z tego powodu zamiast wywyższać tych, którzy ucieleśniają prawdziwą cnotę, społeczeństwo często ich izoluje. Ale czy to oznacza, że dobroć jest bez znaczenia? Że bycie prawdziwie dobrym człowiekiem jest błędem? Tutaj sprawy stają się jeszcze bardziej złożone. Pomimo całego cierpienia, którego doświadcza, Miszkin nie żałuje swojej dobroci. Nie staje się zgorzkniały. Nie pragnie stać się kimś innym. I przez to Dostojewski oferuje uderzający wgląd. Wartość dobroci nie pochodzi z tego, jak inni ją postrzegają. Jest nieodłączna.
Innymi słowy, prawdziwa dobroć nie wymaga walidacji, nie szuka podziwu ani nagrody. Istnieje nie dlatego, że świat ją docenia, ale ponieważ jest po prostu właściwym sposobem bycia. Ale to prowadzi do niepokojącego pytania, takiego, które kwestionuje wszystko, o czym dotychczas dyskutowaliśmy. Jeśli dobroć jest naprawdę wartościowa, to dlaczego tak często prowadzi do cierpienia? Dlaczego najuczciwsi, najbardziej bezinteresowni i współczujący ludzie wydają się doświadczać największych zdrad, rozczarowań i trudności? Ten dylemat jest sednem Idioty. Miszkin poświęca się szerzeniu dobroci i zrozumienia, jednak zamiast być nagradzanym za to, jest wyśmiewany, niezrozumiany i ostatecznie zniszczony. Jednak Dostojewski nie przedstawia tego jako bezsensownej tragedii. Zamiast tego zmusza nas do głębszego spojrzenia na naturę samego cierpienia. Istnieje niezaprzeczalny związek między dobrocią a cierpieniem, taki, który był badany nie tylko w literaturze, ale także w filozofii, psychologii, a nawet myśli religijnej. Na przestrzeni historii niektóre z najbardziej czczonych postaci, czy to duchowi przywódcy, reformatorzy społeczni, czy wielcy myśliciele, znosili ogromne cierpienie. Jezus, Sokrates, Mahatma Gandhi, Martin Luther King Jr. Wszyscy oni poświęcili swoje życie ideałom sprawiedliwości, prawdy i współczucia, jednak wszyscy stawili czoła sprzeciwowi, prześladowaniom, a w wielu przypadkach gwałtownym końcom. Ale dlaczego? Dlaczego świat opiera się dobroci, zamiast ją przyjąć? Jednym wyjaśnieniem jest to, że czysta dobroć jest destrukcyjna. Kwestionuje ustalony porządek. Zmusza ludzi do konfrontacji z własnymi moralnymi niespójnościami. A czy zdają sobie z tego sprawę, czy nie? Większość ludzi nie chce stawić czoła tym sprzecznościom. Wolą nadal żyć tak jak zawsze, bez konieczności badania swojego egoizmu, swoich kompromisów czy gotowości do priorytetyzowania osobistych korzyści ponad uczciwością. Kiedy Miszkin wkracza w świat rosyjskiego wyższego społeczeństwa, nie pasuje do jego struktury. Ludzie wokół niego poruszają się przez życie, poprzez ukryte motywy, strategiczne sojusze i ciągłe manewrowanie dla władzy i statusu. Miszkin, z drugiej strony, odmawia angażowania się w te gry. A co dzieje się z tymi, którzy nie dostosowują się? Są albo wchłaniani przez system i zmuszani do adaptacji, albo zostają odrzuceni. Miszkin, niechętny do kompromisów wobec swojej natury, jest ostatecznie odrzucony. To prowadzi nas do istotnego pytania. Jeśli cierpienie jest często losem dobrych ludzi, to jaki jest cel bycia dobrym? Czy nadal jest tego warte?
Dostojewski nie daje prostej odpowiedzi. Nie obiecuje, że dobroć zostanie nagrodzona w jakikolwiek konwencjonalny sposób. Zamiast tego przedstawia ideę, która jest zarówno niepokojąca, jak i głęboko wyzwalająca. Wartość dobroci nie jest definiowana przez to, jak świat na nią reaguje. Innymi słowy, bycie dobrym nie polega na osiąganiu konkretnego rezultatu. Nie chodzi o zdobywanie pochwał, uczucia czy nawet zrozumienia. Nie chodzi o sukces, uznanie czy zewnętrzną walidację. Prawdziwa dobroć istnieje dla samej siebie. Jest wartościowa po prostu dlatego, że jest dobra. Ta idea jest wyzwaniem, ponieważ przeczy wszystkiemu, czego nas nauczono wierzyć. Społeczeństwo warunkuje nas, abyśmy szukali walidacji, mierzyli nasze działania na podstawie ich rezultatów i oczekiwali sprawiedliwości w zamian za nasze wysiłki. Ale prawdziwa dobroć nie działa w ramach tych oczekiwań. Nie jest transakcyjna. Nie pyta, co zyskam w zamian? Po prostu jest. Jednak to przedstawia paradoks. Jeśli dobroć istnieje niezależnie od nagród, czy posiada jakąkolwiek realną moc? Jeśli nie zmienia otaczającego ją świata, jeśli nie prowadzi do sukcesu czy wpływu, to jaki jest jej prawdziwy cel? To jest ostatnie, najtrudniejsze pytanie, które musimy zbadać. Ponieważ podczas gdy Miszkin cierpi, jego obecność niezaprzeczalnie wpływa na otaczających go ludzi. Nawet ci, którzy go odrzucają, nie mogą pozostać niezmienieni. Nawet ci, którzy go wyśmiewają w pewien sposób, są dotknięci swoimi spotkaniami z nim. To sugeruje, że choć dobroć może nie zawsze odnosić sukcesów w konwencjonalnym sensie, posiada moc, która jest subtelna, głęboka i trwała. Ale czym dokładnie jest ta moc? I jak kształtuje świat w sposób, który nie jest natychmiast widoczny? Aby to zrozumieć, musimy uznać, że prawdziwa dobroć nie narzuca się innym. Nie dąży do kontrolowania, manipulowania czy narzucania się. Miszkin nie próbuje reformować społeczeństwa, ani nie poucza otaczających go ludzi. Jednak pomimo tego pozostawia głębokie wrażenie na każdej osobie, którą spotyka. Nawet ci, którzy go ranią, nie mogą całkowicie o nim zapomnieć. Jego szczerość, jego współczucie i jego niezachwiana wiara w dobroć innych działają jak lustro, odbijając ukryte prawdy w ludziach, prawdy, których mogą nie chcieć widzieć. To jest ukryta siła prawdziwej dobroci. Ona ujawnia rzeczywistość, nie zmusza, nie żąda, ani nie oszukuje. Po prostu istnieje, a poprzez istnienie zmusza otaczających ją ludzi do konfrontacji z własną naturą. Niektórzy przyjmują to objawienie. Inni, niezdolni znieść to, co widzą, odwracają się od niego. Ale nikt nie pozostaje nienaruszony.
Pomyśl o momentach w swoim własnym życiu, kiedy spotkałeś prawdziwą życzliwość. Życzliwość, która była dana swobodnie, bez oczekiwań, bez żadnej ukrytej agendy. Mogło to być coś małego, coś pozornie nieznaczącego, ale czy nie zostało z tobą? Czy nie wyzwało cię choćby na chwilę do refleksji nad własnymi działaniami, przekonaniami lub sposobem bycia? Dlatego dobroć, choć często odrzucana jako słabość, jest w rzeczywistości jedną z najpotężniejszych sił w istnieniu. Nie szuka kontroli, a jednak wpływa. Nie walczy, a jednak transformuje. Nie żąda, a jednak inspiruje. A jednak ta moc wiąże się z kosztem. Dostojewski rozumiał, że w świecie napędzanym własnym interesem i przetrwaniem ci, którzy ucieleśniają czystą dobroć, często będą cierpieć. Będą niezrozumiani, będą wykorzystywani. Czasami będą czuć, jakby nie pasowali. Ale rozumiał też coś jeszcze głębszego. Cierpienie dobrych ludzi nie jest bez znaczenia. Nie jest dowodem ich porażki. Przeciwnie, jest dowodem, że pozostali wierni sobie w świecie, który nieustannie naciska na nich, by się dostosowali. W ostatnich stronach Idioty los Miszkina jest przypieczętowany, jest złamany. Nie dlatego, że był słaby, ale dlatego, że otaczający go świat nie mógł zaakceptować czystości jego natury. Ale czy to oznacza, że był naprawdę głupcem? Czy może w końcu był jedynym, który naprawdę widział rzeczywistość taką, jaka była? Dostojewski nie dostarcza prostego rozwiązania, ponieważ nie ma prostego rozwiązania. Zamiast tego pozostawia nam pytanie, takie, na które każdy z nas musi odpowiedzieć samodzielnie. Czy mądrzej jest zrozumieć sposób działania świata, chronić się, grać w grę? Czy może bardziej sensowne jest pozostanie wiernym naszym ideałom, nawet kosztem cierpienia? To jest wybór, przed którym każda osoba musi stanąć w pewnym momencie swojego życia. I odpowiedź nie jest łatwa. Nie jest czarno-biała. Ale być może prawdziwą miarą dobrze przeżytego życia nie jest to, ile ktoś zyskał, ale ile światła wniósł w świat, bez względu na to, jak mało, bez względu na to, jak niezauważone. I tak, ostateczną realizacją jest to. Dobroć nie polega na otrzymywaniu nagród. Nie chodzi o wygrywanie, nie chodzi o unikanie bólu. Prawdziwa dobroć istnieje nie dlatego, że świat ją ceni, ale ponieważ jest po prostu właściwym sposobem bycia. W końcu, czy świat nazwie cię głupcem, czy świętym, czy będziesz zapamiętany, czy zapomniany, czy twoja dobroć będzie doceniona, czy zignorowana, najważniejsze jest to, że pozostałeś wierny sobie. Ponieważ w świecie, gdzie oszustwo i własny interes często dominują, wybór bycia dobrym, mimo wszystko, jest najpotężniejszym wyborem ze wszystkich.